Witam serdecznie, to jest dziewiąty e, dzień pieszo wzdłuż Bałtyku. Jestem w Słowińskim Parku Narodowym. Jest godzina już e, dwadzieścia po czwartej. A do, do noclegu mam jakieś pięć kilometrów. Jeszcze pokażę Wam skrót z całego dnia, bo wcześniej nie było jak, bo padał. No powiem Wam, że sytuacja nie jest za ciekawa teraz, bo zerwał się większy wiatr. Zaczął padać deszcz i kurde coraz bardziej zalewa plażę, jak widzicie tam z przodu. Także jak tak dalej będzie, to będę musiał spieprzać gdzieś na boki, bo nie chciałbym, żeby wysyłali po mnie jakąś łódź ratowniczą, bo jakiś debil idzie po plaży i sobie nie zszedł. Także nie za fajnie. Tam już kurczę, nie wiem czy przejdę, bo zalało. Jest drzewo, zaraz zobaczymy. Takie miejsce znalazłem, zobaczcie, w lesie. Tam jest jakaś reszta bunkru. Podobno dziadek mówi, że to jest polski orzeł. Ale zobaczcie, jak to jest zaniedbane. Gdzieś między krzakami. Masakra. I rozpieprzone wszystko, nie? Także no taka ciekawostka historyczna. Ale idziesz i nagle jest bunkier. Nade mną nie jest niebo. Schowałem się przed deszczem. Jest sucho. Na głowę nie pada. Zgadnijcie, gdzie jestem. Jak na złość.